Ta edycja jest wyjątkowa, bo jest szósta. A szóstka jest większa niż piątka. A tak naprawdę, mówiąc poważnie, jest bardzo duże zainteresowanie w tym roku. Restauratorzy zrozumieli, że my nie szukamy restauracji, która jest taka Bóg wie jaka, bym powiedział, ale szukamy restauracji, do której chce się wracać. Jedzenie jest jednym z elementów. Daj Boże, żeby był to dobry element. Ale oceniamy również kulturę obsługi, oceniamy formę podania menu, oceniamy czystość w restauracji, oceniamy wszystko to, co powoduje, że do tej restauracji chce się wrócić. Dlatego akcja nosi tytuł Wrócę tu.
Kocham słodkości i kocham piec słodkości. Mój dziadek był cukiernikiem, jest teraz na emeryturze, ale dalej często przychodzi do cukierni i pomaga i piecze różne ciasta. Ja też po nim właśnie odziedziczyłam pasję do pieczenia ciast i do robienia wszelkich słodkości. Kocham robić pączki, churros, biszkopty, torty, naleśniki, jakieś placki, wszystko po prostu co słodkie to dam radę zrobić.
Ja sama bardzo często chodzę do restauracji, bardzo też lubię gotować, ale ponieważ nie mam zbyt dużo czasu, no to wybieram często wyjście do restauracji zamiast jednak gotowanie, bo to wymaga, no, załóżmy 2 godzin plus jeszcze zakupy, jeżeli chcemy ugotować coś dobrego. Poza tym lubię zmieniać miejsca. Nie zawsze lubię być tylko we własnym domu, chociaż tam mam miejsce odpoczynku, ale lubię chodzić do miejsc, które poza jedzeniem inspirują mnie też swoją energią i jest kilka takich miejsc w Warszawie.
Wydaje mi się, że to jest trochę spora odpowiedzialność, bo to nie jest konkurs na żarty, to trochę nie jest taka zabawa. Tutaj naprawdę toczą się ogromne biznesy i ludzie, którzy otrzymują ten tytuł, wiem, że mają się czym pochwalić. Także ja myślę, że mogę wykorzystać tą swoją wiedzę i doświadczenie z tego, że cały czas jem w restauracjach i wiem, co mi pasuje, co jest dobre, ale wydaje mi się, że tak jak na tej konferencji rozmawialiśmy, Zasady, które są ustalone, to co każdy z jurorów chciał oceniać, są jakby podstawą funkcjonowania tego biznesu, czyli dobra jakość, dobra obsługa, fajne miejsce, dobre jedzenie.
To dla mnie smaki Warszawy to jest schab taki ukrojony cienko w środku z taką, Jezu, kocham to po prostu, to jest schab po warszawsku, więc smak Warszawy to mi pierwsze to mam ten schab z chrzanikiem i z jajeczkiem, tak lekko taką galareteczką, żeby tak ładnie było ułożone na półmisku.
Znaczy w tym konkursie szczególnie ja będę zwracała uwagę na obsługę oraz na jakość chleba. Będę oceniała piekarnię głównie, piekarnię biorę pod lupę oraz chleb w restauracjach. Na jakim jest poziomie, czy jest dobry, czy jest smaczny, czy jest dobrze upieczony. To jest mój konik i na to będę patrzyła głównie.
No tak, świeży chleb potrafi podkreślić dobrze smak potraw, no, a źle dobrana jakaś taka bułka z mikrofalówki naprawdę może zniszczyć najlepszą przystawkę, więc to jest ważne. A poza tym też świadczy o takim nastawieniu restauratora do swoich klientów, bo to niby drobiazg, ale wpływa na całość posiłku.
No jestem tej daty, że pamiętam te stare smaki Warszawy, potrawy, które już w tej chwili nie ma. Ale kuchnia warszawska nie była bogatą kuchnią. Tak naprawdę to były flaki po warszawsku z pulpetami, to była kaczka po warszawsku, kamienne schodki, do dzisiaj istniejące. To były minogi, kafe pod minogą.